Kiedy Ojciec Święty, dowodząc Kościołem, mówi na głos, powiedział to dwukrotnie, że na Watykanie rządzi mafia homoseksualna, to dzieci, dzisiejsze wydarzenie jest tylko zapowiedzią przygotowania kolejnych uderzeń. A że się łączą, to dziś uderzyli w naszego kapłana księdza Dariusza Oko i Tygodni Powszechnej i Wyborcza, drukują wszystko i atakują niesłychanie. Brak tolerancji księdza Darka. A Państwo go znają z wielu programów i z wielu obrony i walki w obronie kapłanów. Udowodnił w przepięknym, widziałem na własne oczy, podziękowanie Stolicy Apostolskiej dla księdza Darka za obronę kapłanów, jeśli idzie o pedofilię. Udowodnił na podstawie zagranicznych opracowań, że kapłani mają najmniejszy procentowy udział w skali dewiacji i zepsucia. Za innych się nie biorą, tylko się biorą za kapłanów, więc w tej chwili chcą utrącić księdza Darka. Jestem przeciekaw, czy go też z uczelni zwolnią jak mnie. Bo przecież naraża na śmieszność naukę katolicką i nie jest tolerancyjny, bo to mu zarzucają. Stąd też za księdza Darka płonęła dzisiaj świeca wotywna w trudnych sprawach, aby go Pan Jezus umocnił. Przypominam całą duszą, jestem przy księdzu Darku, to co robi, to co czyni, znam go bardzo dobrze. 6 lat studiowaliśmy razem, 4 lata wspólnie mieszkaliśmy, byliśmy ceremoniarzami, później już diakonami też, bośmy wtedy się już mieszkało wedle alfabetu, więc on następował po mnie, więc siłą rzeczy musieliśmy zamieszkać razem w pokoju.